Cześć, tu Mateusz GeoTechnik. Dzisiaj krótka wrzutka z wideorelacją, z fotorelacją bardziej z kolejnej instalacji. Byliśmy, jak żeby inaczej, na Śląsku, tym razem na Dolnym Śląsku. Mówię jak żeby inaczej, ponieważ około 90% instalacji realizujemy na Śląsku. Nie wiem, z czego to wynika, ale domyślam się, że z kiepskiej jakości powietrza i z możliwościami, jakie właśnie niesie GWC, jeśli chodzi o możliwości filtracji powietrza. Stąd też częste zapytania ofertowe właśnie stamtąd i częste realizacje w tym rejonie. Ale do rzeczy. Mamy tutaj wymiennik o wydajności 450 m3 na godzinę, czyli niewielki wymiennik. Na uwagę uważam zasługują precyzyjne i typowe pod tą konkretną instalację przygotowane wyjścia z kolektorów. Było to tak dość zrobione unikatowo i typowo pod klienta. Świadczy to o tym, że dostosowujemy się pod oczekiwania i pod możliwości i warunki, jakie panują na konkretnych budowach. Wymiennik tym razem zainstalowany bez zeolitu. Klient zdecydował, że idziemy w tę stronę, ale dorzucił coś od siebie w postaci czujników temperatury i postawił na linię kroplującą z sterowaniem automatycznym. Jest to nasz patent i u nas możecie wyłącznie takie coś dostać. Nie myślisz o tym, że musisz otworzyć ręcznie zawór, po prostu uruchamiasz system automatyczny i w momencie, kiedy wilgotność powietrza wychodzącego z GWC jest zbyt niska, automatycznie dochodzi do zwilżenia gruntu pod wymiennikiem i podniesienia wilgotności względnej powietrza. Kolejny świadomy klient, tym razem jesteśmy pod płytą fundamentową. Coraz więcej tych instalacji realizowanych pod płytą. Jest to troszeczkę łatwiejsze, ponieważ nie musimy mieścić się w obrysie fundamentów, a czasami jest to trudne, jeśli chodzi o gabaryt wymiennika. Pod płytą fundamentową mamy dużo więcej swobody z zlokalizowaniem wymiennika. Wymiennik zabetonowany, więc jesteśmy spokojni, że nic przez lata się z nim nie będzie działo. Na razie to tyle na ten moment. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!